Siemka, siemka, witajcie w pierwszym odcinku w serii Q&A. Wybaczcie za moje mikro, ale niestety jest buczenie, jak mówiłem, staram się je zniwelować, ale nie wiem, czy pewnie się nie udało. A więc tak, udało mi się uzyskać 5 pytań, które na pewno teraz właśnie będę wam o nim te pytania czytał i będę na nie odpowiadał oczywiście. Mam nadzieję, że waszą ciekawość zaspokoję. A więc pierwsze pytanie jest od użytkownika Janek Franek, z tego co pamiętam. A więc pyta się, masz jakieś zwierzęta? I odpowiedź na to jest prosta. Mam, właściwie można powiedzieć, że takie małe zoo w domu, ponieważ mam dwa koty, dwa żółwie wodne i królika, który wszędzie sra, bo nie siedzi w klatce. Ech, to jest trochę, to był błąd, że go wypuściliśmy, dobra, nieważne. Następne pytanie znowu od użytkownika Janek Franek. Chyba poznałem właśnie swojego najbardziej aktywnego widza. Jest nim Janek Franek, który naprawdę dużo zadaje mi różnych tam komentarzy, pisze i tym podobnych, więc bardzo dziękuję Ci za to. A więc tak, drugie pytanie. Gdzie mieszkasz? Mam nadzieję, że nie chodziło Ci o mój konkretny adres, ponieważ nie mogę Wam powiedzieć mojego kompletnego adresu, gdzie mieszkam, ponieważ no nie mogę. Mogę Wam tylko powiedzieć, że mieszkam w Polsce, urodziłem się też tam oraz mieszkam w województwie wielkopolskim w Poznaniu, czyli w stolicy województwa wielkopolskiego i tam i właśnie w Poznaniu też się urodziłem. Dobrze, teraz inne pytanie już od innego użytkownika, od użytkownika Janusz Koder. A więc Janusz Koder pyta, czemu nazywasz się Pokebarry, skoro w jakimś filmiku mówiłeś, że zwykle nazywasz się Doniek i jakaś liczba? A więc tak, nazywam się zwykle Doniek 10, a nazywam się Pokebarry, teraz uwaga. Mój nick Pokebarry wziął się stąd, że ten kanał miał być tylko o Pokemonach, tylko i wyłącznie. Chciałem tutaj jakieś poradniki czy serię nagrywać o Pokemonach tylko. A okazało się, że ten kanał się bardziej rozwinął na różnych innych, między innymi głównie na Minecrafcie. Ale i tak, Pokemony na pewno nie znikną z mojego kanału, dlatego też dalej będą. Czasem się zastanawiam, czy tego Minecraft, Boże, czy nie zmienić kanału na Doniek, na przykład, czy tam na Doniek 10 nazwę kanału, ale zostanę przy Pokebarry. A Pokebarry wzięło się stąd, że połączyłem Poke, czyli od Pokemonów, oraz Barry, bo tak się zwykle najczęściej nazywam ze Śmieszne, w Pokemonach nie nazywałem się Doniek, tylko zwykle nazywałem się Bary. Nie wiem czemu. I stąd wyszło Pokebarry. No i to jest cała taka historia. Następne pytanie od użytkownika Janek Franek, znowu. Ile masz lat? Właściwie to był komentarz jeden i w nim były połączone dwa pytania. A więc odpowiadam na nie jako rozdziale te dwa te. Ile masz lat? Mam lat 16. I właśnie idę do liceum. Skończyłem być gimbusem, ho, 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 ho. Dobra, koniec dowcipów czerstwych. I ostatnie pytanie, piąte. Od kiedy grasz w Minecrafta? I to jest już trochę dłużej, będzie dłużej będę na to odpowiadał, bo to jest takie pytanie bardziej ten. Też już zadane przez użytkownika Janek Franek. Jesteś naprawdę bardzo aktywnym użytkownikiem na moim kanale i dziękuję Ci za to jeszcze raz. A więc tak, gram w Minecrafta od bety 1.6. I później teraz w jednym filmiku popełniłem jeden błąd. W tym moim pierwszym filmiku z Minecrafta na kanale, gdzie przedstawiałem wam moją mapkę Labirynt. Ponieważ powiedziałem tam, że zainteresowałem się od niedawna pewną grą. I to był błąd, ponieważ mój błąd, ponieważ znałem Minecrafta już tam od bety ileś. Postanowiłem zagrać w niego bez premium jeszcze wtedy na 1.6 beta. I później jakoś tam, to chyba, to ja tam jeszcze tam pograłem sobie, jakoś tam nie pamiętam. Później Minecraft mi się znudził, bo nie wiedziałem, że są takie coś jak modyfikacje. I Minecraft mi się bardzo szybko znudził po tym czasie, a w becie jeszcze nie było żadnych takich, znaczy były jakieś mapki, oj, przepraszam, mikrofon mi ten. Nie było jeszcze wtedy takich fajnych mapek. A więc, no i właśnie znudził mi się Minecraft. I później postanowiłem, że tam nie wiedziałem właśnie jakoś tam w czasie co ja gadam, w czasie 1.2.5 nie wiedziałem, przypomniałem sobie, że jest Minecraft, że jest taka gra jak Minecraft w ogóle. I znaczy to było chyba 1, 2, nie 1.2.5, tylko w 1.2 ogólnie, już w pełnej wersji Minecrafta sobie przypomniałem o Minecrafcie, że jest takie coś. I ściągnąłem na nowo. Właściwie znowu zaczął mnie na nowo wciągać taki ten Minecraft i przypomniałem w ogóle, wcześniej już tam zajmowałem się modami jakimiś tam sobie ściągnąłem do innych gier mody. I przecież są jakieś modyfikacje fajne do Minecrafta, w ogóle było bardzo dużo zmian między 1.6 a 1.2, ale już między betą 1.6 a pełną wersją Minecrafta 1.2 Było bardzo dużo zmian, dlatego też no, po prostu naprawdę było tyle zmian i ciężko było mi się przestawić, ale i dzięki temu był bardziej interesujący. A przypomniał mi się jeszcze mój pierwszy świat, no i jak mówiłem, to będzie bardziej takie rozwinięte pytanie, czyli gram w Minecrafta od bety 1.6. Pamiętam jeszcze, jak było w changelogu napisane Removed Herobrine i się wtedy tam z nim, się zainteresowałem tym Herobrine'em wtedy, o co w tym chodzi. I trochę miałem stracha później grać nawet w tego Minecrafta. A pierwszy mój świat w Minecrafcie wyglądał dość ciekawie, bo się zespawnowałem w jakimś lesie, zacząłem chodzić, później znalazłem jakąś taką dziwną polanę i tam pamiętam, że była jakaś taka góra, jakaś taki, o, tam ogólnie się osiedliłem, później nie wiedziałem, na początku nie ogarniałem, o co chodzi, jak sterowanie widziałem, że będzie wsadem, bo jak zwykle wsadem się steruje. Strzałkami się dziwnie steruje, naprawdę. Pamiętam, jak jeszcze te gry były na strzałki, to było takie śmieszne. No i widziałem jakieś tam wielkie jakieś góry, wtedy jeszcze w becie był taki fajny rendering światów, wtedy były jakieś takie jakieś dziwne latające w powietrzu, tak trochę z dupy wyspy. No i w ogóle i tam jakieś było takie dziwne, nawet nie umiem tego określić, jak wyglądała taki dziwny, niby latający, ale było połączone w jednym takim fragmencie i bałem się tam chodzić, bo nie wiedziałem, co tam jest. Jedyne co spotykałem, normalnie to były tylko same te zombie oraz spotykałem też szkielety bodajże, tam creepery. I nic więcej nie spotykałem. Później zacząłem pająka, się tak przestraszyłem tego, czego się tak bałem jeszcze wtedy chodzić. W nocy później jakoś tak po tym 1.2.5 jakoś tak bardziej nabrałem pewności siebie. No i już wtedy grałem normalnie, nie? No wtedy czasem tam w tym grałem na Peacefulu, czasem, bo wolałem, bo zbyt się bałem, gdy miałem jakieś tam... Zwykle gdy wracam z żelazem, ponieważ uważam to za bardzo cenny materiał, to bałem się, że go stracę i... No i musiałem na Peacefulu wracać. No więc tak, to tyle w tym odcinku Q&A. Wyszło z niego chyba 8 minut nagrania, ale mam nadzieję, że wam się spodobał i że waszą ciekawość zaspokoiłem. Macie kolejne pytania? Piszcie w komentarzach pod jakimkolwiek filmikiem, będę starał się je przeczytać. A więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Możecie dać lajka, subskrybować, dodać do ulubionych. No i cześć, do następnego, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.